Cześć, witajcie moi kochani, witam was bardzo serdecznie w dzisiejszych informacjach od deweloperów. Dzisiaj mamy informacje z 3 września oraz 4 września. Zacznijmy od tych z 3 września i lecimy, moi kochani. A więc według The Chieftain rebalans amerykańskich jednostek został przełożony z patcha 8.9 na termin późniejszy, tylko że nie ma podanego tego terminu późniejszego. I czemu nie ma tego terminu późniejszego? Jeżeli nie jest w 8.9, to może w 9.0, chociaż w 9.0 może być Havoc, więc może 9.1, ale nie wiadomo, więc nie wiem. Plotka o nerfie Objecta 268 nadal krąży po ruskim forum. Są to brednie, okej, ale niektóre brednie czasem okazują się prawdą. Często tak bywa, ale do tego się nie przyczepię. Może i to brednie. Dobra, dlaczego na niektóre pytania odpowiadasz normalnie? Chyba to się tyczy Serba, a niektóre trolujesz, to niesprawiedliwe. I odpowiedź Serba. Chcesz sprawiedliwości? Idź do Trybunału w Hadze. Nie wiem, co to za trybunał, serio, nie wiem. Muszę sobie potem wygooglować. Może jakiś fajny, ale to jest prawda. Ten Serb, wiecie, o kogo chodzi, ten, co był popularny w ostatnim odcinku. Był co 2 minuty był pokazany jego obrazek. Że cię znerfię, jesteś następny, ciebie znerfię następnego. Jak to było? Ha, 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 śmieszny chłopcze, znerfię ciebie pierwszego. Jakoś tak to było. Nieważne. Lećmy dalej, bo to nie było zbyt interesujące. M6A2E1 Heavy Tank. Nie sprawdza się przy normalnym rozkładzie matchmakingu. Odpowiedź Serba. Straszne. <laughs> To jest ta kolejna odpowiedź z dupy. Tak płynąca z dupy. Dobra, nieważne. Obecna wieża A44 jest tą z oryginalnego, pierwotnego projektu. Okej, to że lewa gąsienica MT-25 jest przesunięta odrobinę do przodu w stosunku do prawej. Jest historycznie zgodne. O tym nawet nie wiedziałem, że ta gąsienica jest dłuższa. Nie sprawdzałem tego pod kątem, znaczy z boku, ale to mnie mało w sumie interesuje. Serbowi nie podoba się, że nie podoba się stokowy Bishop, okej, ale mi też się dużo stokowych czołgów nie podoba i co z tego? No nic z tego, bo się nic nie zmieni w związku z tymi stokowymi czołgami. Prawdziwe swoje cechy czołg pokazuje, kiedy już jest full wymaksowany. Wtedy to jest maszynka do zabijania. Poza mechanizmem, który sprawia, iż świeżo odkryty czołg ma lepszy matchmaking przez parę walk, nic poza tym nie ma wpływu na losowanie twojej pozycji w drużynie. To jest prawda, czuć to, że jeżeli kupimy nowy czołg, przez parę walk mamy fajne losowanie, a potem, no to już jest, no nieważne, <laughs> bo losowania nie są zbyt przyjemne i czasem zdarzy się zdenerwować. Devsi chcą wprowadzić wsparcie dla obsługi dwóch monitorów. Fajnie, że ludzie, którzy mają dwa monitory, będą mogli sobie jakoś To no czołgi sobie będą mogli na dwóch monitorach odpalić. To będzie fajne, bo przynajmniej ja nie mam dwóch monitorów, ale wiem, że ktoś może mieć i może mu się to po prostu przydać. Fajnie. Najwyraźniej powstaje WOT na Maca. Ok. WOT Blitz będzie działał także na iPadach. Ok. Test 8.8. Jeżeli będzie to konieczne, zostanie przedłużony. I tu jest taka zagwozdka, bo jest coś już mowa o przedłużeniu, jeżeli będzie trzeba. Jest napisane, że jeżeli będzie trzeba, to będzie przedłużony, ale jest mowa o przedłużeniu, czyli możliwe, że coś nie gra. Słyszałem, że T42 na 3, tak chyba ten się nazywa ten met, z działkiem 122 mm, podobno coś tam jest za dobry, ale to jeszcze nie wiem dokładnie. Można spodziewać się pojawienia publicznego T44 na 85 w patchu 8.9, ale bez żadnych gwarancji. Mnie interesuje, co to znaczy tego publicznego, bo nie kojarzę publicznego. Może chodzi o te zdobyte... Nie no. Nie wiem, o co chodzi, ale dziwnie to brzmi publiczne. Nie wiem. Dobra, przejdźmy dalej. Tutaj jest Panzer 4. To mnie nie interesuje. Pytanie, czy będzie więcej rebalansu mobilności innych pojazdów? Odpowiedź, mobilność to nie jedyna z charakterystyk pojazdu. To prawda, nie tylko samą mobilnością czołg żyje. World of Warplanes oraz World of Warship ze wsparciem dla gamepadów póki co bez komentarza. Fajnie by było, gdyby na przykład World of Warplanes miało wsparcie dla gamepadów, bo wiecie, klawiatura i myszka jest fajna, ale dużo fajniej grałoby się gamepadem, wiecie, to jest inny klimat, sterować gamepadem, a sterować myszką i klawiaturą, wiecie, o co chodzi, nie muszę chyba wam tłumaczyć. Dobra, lecimy do drugiej informacji, tym razem z 4 września. Serb o przywróceniu historycznych parametrów FV 4202. Jeśli grzecznie poprosicie, damy mu 84 mm. I usuniemy L7. To wcale nie jest trudne. No i tu jest w końcu sensowna odpowiedź Serba. Jeżeli poprosicie, to wam damy. To jest taka, wiecie, jakby to ująć, prośba do graczy, że jeżeli faktycznie wam to przeszkadza, to poproście, złóżcie jakąś prośbę i my się do tego zastosujemy, pomożemy wam, zrobimy to. A nie jak zwykłe odpowiedzi Serba. Tutaj mógłbym zacytować jedną z odpowiedzi, straszne. I to by było wszystkim, co mógłby napisać. Ale odpowiedział konkretnie i mógłby odpowiadać tak na wszystkie pytania, naprawdę. To nie jest trudne. Serb. Serwer SEA, to nie interesuje mnie. Istnieją więcej niż dwa pojazdy będące potencjalnymi kandydatami na 10. tier brytyjskiego drzewka. Jednym z nich jest Chieftain.
Okej, fajnie, że coś robią z brytyjskim drzewkiem, bo nie jest tam zbyt dużo czołgów, póki co. FV215B jest zakwalifikowany do rebalansu, ale na razie brak jakichkolwiek szczegółów. To ciekawe. Jakoś nie wydawało mi się, że ten FV215B jest jakiś OP czy coś, nie wiem, ale co będą robić właśnie do rebalansu, ale czy będą go polepszać, czy nerfić? Nie wiem. Nie mam pojęcia. Storm twierdzi, że powodem rebalansu Tigera był fakt, iż był on potwornie OP, jeżeli chodzi o jego mobilność. Podsumowywując, inne zmiany można wnioskować, iż otrzymał on solidnego buffa, to znaczy... Aha, to samo, dotyczy kateków, były również mobilnie OP. Decyzja o obniżeniu ich mobilności była celowa. Tiger OP faktycznie pod względem mobilności był, obracał się na ciężki czołg jak mała kuleczka, jak mały jeżyk się obracał. Ale za to poza tym jego parametry nie były niesamowite. No może oprócz działa, bo działo było bardzo fajne, a teraz jeszcze w tym patchu będzie dużo szybciej strzelało. Działko było fajne, ale pancerz już niekoniecznie. Lecimy dalej. Dopuszczalne obciążenie pojazdu jest wartością balansową, nie historyczną. Okej. Dobra, zwiększenie liczby poligonów w modelu 3D odbędzie się całościowo i jednocześnie. Też mnie to nie za bardzo interesuje. Które pojazdy zostaną znerfione, zbufowane, będzie wiadomo w momencie startu serwera 8.9. Komentarz jak zwykle świetny tego, co tłumaczył te wiadomości. Ta, jasne, testerzy z ruskiego serwera nie puszczą farby. Też źle przetłumaczyłem, znaczy źle przeczytałem, nie test serwera ruskiego, tylko że Ruscy nie puszczą farby. Wiecie, teoretycznie są super testerzy, tak? Super testerzy. I oni testują wszystko wcześniej, dużo wcześniej. Ale jest taka rzecz, że wiele z nich ma swoje blogi, a na blogach publikują to, co się dzieje na super testach. I tak naprawdę zanim wejdzie ten publiczny test 8.9, to już tak naprawdę wszyscy będą wiedzieli, co tam ma być, bo ktoś napisze na forum, znaczy na forum, na swoim blogu i ktoś to przetłumaczy, potem ktoś kolejny przetłumaczy i tak wyjdzie, że wszyscy będą o tym wiedzieć, co będą chcieli o tym wiedzieć. Programiści odpowiedzialni za kod WOTA praktycznie nie odwiedzają forum WOTA, jak również nie odpisują na pytania graczy. A szkoda, a szkoda, bo mogliby się ciekawych rzeczy dowiedzieć, co nie tak jest z grą, co graczy boli, co mogliby poprawić. Programiści go na forum? Przydałoby się naprawdę, mogliby troszeczkę poczytać, co się dzieje ze społecznością, jakie są problemy i tak dalej, i tak dalej. Storm twierdzi, iż kod gry jest non-stop udoskonalany w celu lepszej optymalizacji. Co do optymalizacji to ja mogę powiedzieć jedno: bullshit. I to taki wielki bullshit, bo a propos optymalizacji to może zmieniało się coś, ale troszeczkę, troszeczkę, bo ta gra nie jest naprawdę aż tak wymagająca, żeby ona na musiała chodzić na jakichś nie wiadomo jakich komputerach, bo u mnie, no ja nie gram na najwyższych ustawieniach, bo po prostu się nie da. Znaczy ja mógłbym grać, ale ja bym miał 40 klatek, a 40 klatek to jest trochę mało. Spadające do 30, 20, bo to tak od 20 do 40 klatek mam na najwyższych ustawieniach. Ale mi to jakoś nie rajcuje. Ja powinienem mieć 50 stałe. Naprawdę, na tym sprzęcie już powinienem mieć 50 stałe i to bez problemu. Optymalizacja po prostu bullshit i tyle. A propos mnie. Rebalans niemieckich jednostek w patchu 8.8 nie jest powiązany z bitwami historycznymi. Chodzi tutaj bardziej o fakt bardziej wiernego oddania historii w grze. Okej. Wprowadzenie w patchu 8.8 zmian w pancerzu mają na celu uproszczenie gry. Na pewno nie są to optymalizacje programowe. Zdecydowanie nie taki krok, aby zredukować ich ilość mylących, niepenetrujących strzałów. A szkoda, bo by się przydało troszeczkę zredukować te strzał w dziesiątkę. Naprawdę to jest denerwujące, kiedy słyszy się strzał w dziesiątkę. To musiało boleć i za zero. <laughs> To jest takie dziwne. Strzał w dziesiątkę i bum za zero. To musiało boleć. Bum za zero. I tak troszeczkę to mylące, jest troszeczkę denerwujące, nawet bardzo denerwujące. Dobra, ostatnia odpowiedź i ostatnia informacja. Oprócz premium LTK nie znaleziono żadnego innego odpowiedniego tajwańskiego pojazdu. Okej, czyli dali nam coś, bo nie znaleźli nic innego. Okej, tym pozytywnym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek Q&A, a raczej pytań i odpowiedzi od deweloperów, informacji od deweloperów, jak kto woli, jak kto lubi. Kończymy, ja się z wami żegnam, trzymajcie się moi kochani, do następnego razu i do następnego zobaczenia. Hejos!